Kto wygra mundial?
Faworytów mam kilku, no turniej to są zawsze wielkie niespodzianki. Natomiast gdybym dzisiaj miał wskazać głównych faworytów, to mimo kontuzji i takiej czasami nie najlepszej atmosfery, wydaje mi się, że jednym z głównych faworytów do wygrania, jednocześnie obronienia tytułu będzie reprezentacja Francji, która ma naprawdę niesamowitych piłkarzy, niesamowitą konkurencję na kilku pozycjach. W gronie faworytów upatruję też drużynę z Ameryki Południowej, a więc Brazylię prowadzoną przez Neymara na boisku, a także Argentynę, bo prawdopodobnie to są ostatnie mistrzostwa świata dla Leo Messiego. Tak spoglądam na Argentynę, chociażby na napastników. To w pierwszej kolejności Messi, Lautaro Martinez, młodziutki Alvarez z Manchesteru City, wspaniała linia pomocy, więc ta Argentyna powinna być mocna. Ponadto Portugalia, Fernando Santosa. No i ja gdzieś też tutaj w roli jednego z faworytów widzę reprezentację Belgii, ponieważ dla pewnego pokolenia wydaje mi się, że to może być po prostu puenta.
Jak daleko zajdzie Polska?
Tu jest duży problem, bo kibicujemy oczywiście w pierwszej kolejności sercem, potem rozumem. Wydaje mi się, że te oczekiwania Polaków, one są skonstruowane na bazie klasy sportowej Roberta Lewandowskiego w pierwszej kolejności, potem Piotra Zielińskiego i naszych bramkarzy. Natomiast na pewno gorzej z jakością jest na kilku innych pozycjach. Dlatego realnie uważam, że skończymy ten turniej na 1/8 finału. Wszystko, co poniżej, no będzie dla mnie rozczarowaniem. Wszystko, co powyżej, będzie dla mnie wielką niespodzianką, dużym szczęściem i wielkim sukcesem.
Kto zostanie królem strzelców?
Postawię na Kyliana Mbappé z reprezentacji Francji.
Kto będzie czarnym koniem imprezy?
Sama ta nazwa gdzieś podpowiada drużynę afrykańską. Natomiast ja jednak jako czarnego konia umieszczę drużynę, którą zaprezentowałem na samym końcu moich faworytów, czyli reprezentację Belgii, bo cały czas to jest drużyna z potencjałem. To jest cały czas zespół, który ma wielkie gwiazdy z De Bruyne, Lukaku na czele. Natomiast to jest cały czas moim zdaniem drużyna w wielkim turnieju rangi Mistrzostw Świata niespełniona, bo to jest po prostu drużyna predestynowana do tego, żeby grać absolutnie o złoty medal. Więc jeśli miałbym wskazać tego czarnego konia, to byłaby to reprezentacja Belgii.
Ile bramek strzeli Lewandowski?
Jeśli Robert strzeli 3 gole, bo prognozuję, że skończymy na 1/8, to będzie to bardzo solidne osiągnięcie. Natomiast też musimy pamiętać, że snajper nie żyje sam. Snajper żyje z serwisantów, żyje z podań, żyje z tego, jak często ta piłka jest mu dostarczana w pole karne przez kolegów, więc realnie mówię 3, ale Robert, zaskocz nas.
Czy będą jakieś niespodzianki w fazie grupowej?
Zawsze są. To nigdy nie jest tak, że turniej jest pozbawiony sensacyjnych rozstrzygnięć, niespodzianek, odpadnięcia faworyta czy wejścia do strefy pucharowej, na kogo wcześniej nie liczymy. Wydaje mi się, że to jest naturalne, to jest normalne i tak też będzie tym razem.
Które ze spotkań chciałbyś skomentować?
Ja nie wiem, jak ułoży się drabinka. No dzisiaj to jest takie troszkę wróżenie z fusów, ale taki Argentyna-Brazylia z dogrywką, z karnymi, bardzo chętnie.